Cześć, spędziłeś pół życia w lesie i masz more i krzesiwo. A co z twoimi najbliższymi, żoną i dziećmi? Jesteśmy na targach Euro Target Show w Poznaniu i zobaczymy, co tutejsi wystawcy przygotowali dla nich. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy na stoisku Armytek. Oni zajmują się latarkami. Mamy ich kilka, ale zobaczmy, co mogą pokazać dla dzieciaczków, żony. Opowiedz nam o tych latarkach.
Najciekawszą latarką z naszej oferty jest latarka kątowa. Zrobiła się na polskim rynku już naprawdę kultowa. Mamy kilka różnych modeli z całej oferty naszych latarek kątowych. Tutaj na przykładzie tych trzech zaprezentuję, gdzie mogą się przydać ogólnie, jak, jaką mają funkcjonalność te latarki. Jest to, są to latarki, które przede wszystkim można używać jako latarka do ręki. Latarka jest wodoszczelna, a więc można z niej korzystać w wodzie. Wytrzymuje zanurzenie do dziesięciu metrów przez dwie godziny. Latarka ma w zestawie paski nagłowne, a więc można używać ją jako czołówka. Tutaj może pokażę, jak to wygląda, jeśli chodzi o montaż.
O, super.
Latarka w tej obejmie, można ją albo do góry, albo do dołu troszkę podnieść. Latarka ma w zestawie klips, a więc dodaszka na czapce może być też montowana, szczególnie te lżejsze modele, krótsze. W środku ma zwykły, standardowy akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, a więc można mieć na zapas parę akumulatorów kupionych od dowolnego producenta na Allegro i naprawdę w, mieć cały weekend zapełniony, jeśli chodzi, zapewniony, jeśli chodzi o światło. Są dość mocne, mają około minimum tysiąc lumenów. Ten akurat model ma dodatkowe światło czerwone. Tak to świeci.
Do czego nam przydatne światło czerwone w lesie?
Niezwykle się przyda w lesie, jeśli chodzi o to, że zmrok dość szybko się przystosowuje do ciemności po wyłączeniu tego światła. Plus nie lecą do niego meszki, owady po prostu nie widzą, zwierzęta, owady nie widzą światła czerwonego.
Super.
Dodatkowo w naszej ofercie są latarki troszkę cięższe, z większym akumulatorem takiego typu, dwadzieścia jeden siedemset. Też standardowe, nie dedykujemy tych akumulatorów, można sobie dokupić na Allegro, powiedzmy. I to już jest latarka, która ma cztery tysiące lumenów, a